To właśnie Solidarna Polska miała rację, bo od trzech lat o tym mówiliśmy, że um, unijna polityka klimatyczna, która była polityką progazpromowską, nastawiona na realizację sojuszu Angela Merkel-Władimir Putin, bo filarem tego sojuszu było kupowanie taniego gazu, krwawego gazu z Nord Streamu. Na krwawym gazie z Nord Streamu Niemcy chciały zbudować konkurencyjność swojej gospodarki. I tym, ten krwawy gaz chciały sprzedawać Polsce, zmuszając Polskę do tego, żeby zamykała własne kopalnie. I dzisiaj trzeba jasno powiedzieć, w interesie Rzeczpospolitej i w interesie tych dziesiątek tysięcy ludzi, którzy dzisiaj na Jasnej Górze modlili się jako rodzina Radia Maryja o Rzeczpospolitą. Musimy cofnąć te wszystkie decyzje i budować suwerenność o polski węgiel, a nie pomysły eurokratów. I to jesteśmy w stanie zrobić razem. Nie z Donaldem Tuskiem, który realizuje plan niemiecki, atakując polską złotówkę, polską suwerenność, szerząc nienawiść, szerząc hejt. Ale jestem przekonany, że w części opozycji jesteśmy w stanie znaleźć partnera, bo, szanowni państwo, inflacja, drożyzna unijna dotyka wszystkich. Nie tylko wyborców Prawa i Sprawiedliwości, ale także wyborców Szymona Hołowni, wyborców P S L u, socjalistów. Kwestia walki o Rzeczpospolitą, tak jak dzisiaj mówił pan prezydent Andrzej Duda, to jest nasz obowiązek. Ostatnie zdanie. Dziesiątki tysięcy, setki tysięcy w, w tej chwili telewizów słuchają nas i naprawdę oczekują od nas porozumienia, a nie tego, żebyśmy rozpatrywali, kto miał rację, kto nie miał racji. Dzisiaj trzeba działać. Odrzućmy tą szkodliwą unijną politykę, która spowoduje gigantyczną drożyznę, że ludzie nie będą mieli pieniędzy na ciepło i energię elektryczną.